Miłość, no właśnie, w teorii powinna uskrzydlać, dawać takie poczucie, że jest się bezpiecznym, w dobrej przystani.
Mhm.
Ale czasem jakoś tak się dzieje, że zamienia się w pułapkę. Takie emocjonalne uwikłanie, które zabiera spokój, a nie dodaje.
Tak, to prawda.
Może warto się przyjrzeć paru sygnałom, tak bez oceniania, po prostu dla siebie.
Dobry pomysł, bo wiesz, w tym można się naprawdę zatracić. I to często tak nie do końca świadomie, prawda?
No właśnie.
Ta granica między taką zdrową, fajną bliskością a zależnością bywa cieniutka.
Myślę, że sporo osób może odnaleźć w tym, o czym pogadamy, jakieś swoje doświadczenia.
No to zacznijmy może od czegoś, co chyba jest dość częste. Taki paniczny lęk przed samotnością.
Mhm. Znasz to uczucie, że myśl o rozstaniu nawet na chwilę jest nie do zniesienia? Albo że ktoś tkwi w związku, który mu ewidentnie nie służy, tylko dlatego, że no, boi się być sam, sama.
Tak, to jest silne.
Skąd się bierze taka myśl, że życie w pojedynkę to jest jakaś, nie wiem, czarna dziura?
Wiesz, ten lęk często ma głębsze korzenie. Może się wiązać z tym, jak my sami siebie widzimy, z poczuciem własnej wartości czasem niskim.
Czyli to nie jest zwykła tęsknota?
No właśnie, ważne, żeby to odróżnić. Tęsknota za kimś bliskim jest naturalna, jasne, ale tu mówimy o takim strachu, który paraliżuje, który każe trwać w miejscu, nawet jeśli jest źle.
Mhm.
To bardziej lęk przed pustką niż tęsknota za konkretną osobą, wiesz.
No, rozumiem. I ten lęk, jak mówisz, może pchać w stronę no, takiej powolnej utraty siebie.
O, to też jest ważne.
Zaczyna się często niewinnie. Ktoś tam lekko nagina swoje zdanie, odsuwa się od znajomych.
Tak, krok po kroku.
Wszystko, żeby się dopasować, żeby nie było konfliktu, aż tu nagle przychodzi taka myśl. Kurczę, gdzie ja właściwie jestem w tym wszystkim?
To jest proces, taki jakby powolne blaknięcie. Kawałek po kawałku rezygnuje się z siebie. I jest ryzyko, że stajemy się takim echem drugiej osoby. Tracimy własny głos. A przecież dbanie o siebie, o swoje pasje, swoje zdanie, ten swój wewnętrzny świat, to jest jak ładowanie baterii. Nawet w najlepszym związku, bez tego jakoś, no, tracimy grunt pod nogami.
A jak tracimy siebie, to często pojawia się ta potrzeba ciągłego potwierdzania uczuć.
Mhm.
Takie, wiesz, polowanie na dowody miłości. Non-stop. Bez codziennych zapewnień jest niepewność. Analizowanie każdego gestu, tonu głosu.
Czy mnie kocha, a dzisiaj, a na pewno.
Tak.
Mhm.
Dokładnie to pytanie. Ale czy na pewno?
No to jest często taki krzyk wewnętrznej niepewności, prawda? Uzależniamy swoją wartość od tego, co usłyszymy z zewnątrz, od partnera.
Czyli brak zaufania.
Przede wszystkim do siebie, ale potem też do relacji, do partnera. No i to oczywiście generuje ogromne napięcie.
Bo ile razy można zapewniać, żadna liczba słów na dłuższą metę nie zasypie tej wewnętrznej dziury.
I ta niepewność, ten lęk prowadzą czasem do sytuacji chyba najtrudniejszej, kiedy relacja ewidentnie rani, boli, ale strach przed odejściem jest tak wielki, że trzyma w miejscu.
Tak.
Jak to w ogóle możliwe, że lęk przed samotnością staje się silniejszy niż ból?
To jest, wiesz, bardzo ludzki mechanizm. Nadzieja. Ona walczy z rzeczywistością.
Mhm.
Nadzieja, że się poprawi, że on zrozumie, że ona doceni, a rzeczywistość często pokazuje co innego. Ale to emocjonalne uwikłanie bywa tak silne, że odejście wydaje się, no, wręcz niewyobrażalne. Nawet jeśli rozum podpowiada, że coś jest bardzo nie tak.
Ten strach przed nieznanym.
Tak. Strach przed tym, co będzie po. On bywa potężniejszy niż ból w tym, co znane, choćby było trudne.
To wszystko brzmi, no, jak takie sygnały alarmowe. Kilka z nich omówiliśmy.
Tak, kilka ważnych.
Samo zauważenie ich u siebie, bez od razu jakiegoś wyrokowania, to już jest naprawdę, naprawdę duży krok.
Zdecydowanie.
Warto sobie chyba przypominać, że zdrowa relacja ma dodawać sił, a nie podcinać skrzydła. Chodzi o odzyskanie jakiejś równowagi i, no, przede wszystkim siebie.